Zanim zaczniemy, zapraszam Cię do sklepu Genesis. Możesz sobie kupić na przykład taką klawiaturę, jak ja aktualnie używam. Tylko pamiętaj, użyj kodu L J A I, a będziesz miał dziesięć procent rabatu na twoje zakupy. Pozdro!
Ho, raz, dwa, trzy, pęk.
Dlaczego?
No gry, kurwa. O, i F dwanaście, pęk. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale, moi drodzy, kolejny opening, którego nie było już jakiś czas temu. Ostatnio bardzo wam się spodobał, dzisiaj otwieram sam, bo tak stwierdziłem, że tak. Mamy piętnaście kluczy oraz piętnaście skrzyń rękawic, ponieważ jak mogliście obserwować na moim Instagramie, do którego serdecznie zapraszam, ljaypl, otworzyłem sobie z jednej skrzyneczki kosę, która mi tam wypadła i to było jakieś dwieście pięćdziesiąt złociszy i to właśnie przeznaczyłem na opening do tego odcinka. Powiecie, Lia, jak mogłeś kosę sprzedać w ogóle? No i co z tego? No ale jak coś, to w naj-, najgorszym wypadku wyjdę na zero, a nawet i tak będę lekko na plusie, bo wydałem tylko dziesięć złotych tak jakby na te wszystkie skrzynki, więc z tych wszystkich skrzynek raczej wyleci więcej niż dziesięć złotych, mam nadzieję. I żeby wyleciało oczywiście rękawice, bo których nigdy nie miałem, to będę otwierał, y, prawda, te skrzynie w rękawicach. Normalnie, tak o, zakładam sobie rękawice, rozumiesz? I będziemy otwierać w rękawicach dzisiaj, także proszę bardzo, rękawice są. Ty musisz zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję, komentarzyk, wiadomo, tamtego w-, poniżej. A teraz już przechodzimy do openingu. Dobra, pierwsza, y, pierwszy kluczyk, pierwsza skrzyneczka, proszę bardzo. Tutaj pierwsza z brzegu. Fajne ogólnie tutaj są skiny, także let's go. Miejmy nadzieję, że coś fajnego wypadnie. Bardzo bym chciał, bardzo, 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 najbardziej na świecie, bardziej niż cokolwiek innego. Mamy M P siedem, Cirrus, okej, dobra, lecimy z kolejnym, proszę bardzo, pojemniczkiem ryku, cyku, rapu, capu, normalnie. Ten odcinek raczej super długi nie będzie, ale mam nadzieję, że dostarczy wam nieco rozrywki. Dokładnie tak, dokładnie tak, moi drodzy. Mamy C Z-kę, C Z-ka Polimer, taka średnia, ale okej, dobra, lećmy dalej. Środkową skrzyneczkę sobie otworzymy, bęk. W ogóle cały czas otwieram, y, y, w rękawiczkach, tak jak mówiłem. Nowa myszunia, y, zresztą tam sklep Genesis, pamiętajcie, tam w opisie macie z kodem, y, L J A I macie dziesięć procent zniżki, y, i możecie sobie taką myszunię ogarnąć. Bardzo fajna do C S K, polecam, mi się bardzo, bardzo fajnie gra w ogóle na tej myszunie. To jest ta myszunia, co ostatnio wam pokazywałem na kanale, także myślę, że tutaj, e, problemu nie będziecie mieli z lokalizacją tegoż otóż, yy, yy, tego odcinka i w ogóle. Dobra, mamy dzielnia P dwa tysiące, P dwa tysiące nigdy w ogóle nie grałem, więc nie wiem. Dobra, może otwórzmy na odwrót, utwórzmy skrzynkę kluczem. Tak, to brzmi jak plan. To jest, myślę, sposób na oszukanie systemu, proszę bardzo. I teraz... Kuźwa, normalnie mi się wydaje, że szczęście mogło mi opuścić. Mogłem wykorzystać całe szczęście na otwarcie kosy, kuźwa, która mi wyleciała wcześniej. Nieważne, wy będziecie się śmiać, ja będę, w sumie nie będę płakać, no bo dlaczego mam płakać, skoro normalnie wydaję hajsy na openingi? O!
O, różowy, proszę bardzo, Famasik, Mecha Industries, no i fajnie, bo ja Famasa chyba aktualnie nie mam, albo mam jakiegoś tam innego, więc spoko, spoko, jak najbardziej, zamienię sobie, okej, ładnie, niech będzie, proszę bardzo. Dobra, otwórzmy sobie to. Kurczę, jakby jakieś rękawice poleciały, nawet najgorsze, naprawdę najtańsze, jakie tylko, ale rękawice, bo nigdy rękawic nie miałem i bardzo, bardzo chciałbym je mieć. M P dziewięć pustynna łuska, no, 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 no powiedzmy, że no, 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 no. Um, jeszcze tutaj sobie otworzymy to i klikniemy ten kluczyk, proszę bardzo, pyk, otwieramy. Ja czuję, że tu jeszcze coś może polecieć, może ewentualnie jakiś czerwony skin zamiast złotego też by był całkiem fajny. Mamy P dwa tysiące dzielnia. No dobra, no dobra, no niech będzie. Jeszcze jeden tutaj, otworzymy sobie ten środkowy, prawda, uwaga, leci kolejna skrzynunia. I będzie, parę różowych poleciało, fioletowy, fioletowy i będzie jednak fioletowy. No dobrze, Gila. No taki powiedzmy, no, no, no szału nie ma, dupy nie urywa, ale zawsze coś. E, dobra, otwórzmy sobie ten pojemnik, proszę bardzo, ostatni. I teraz normalnie nic nie poleci, bo no bo nic nie poleci, prawda? No bo to, to, bo to jest opening C S G O, więc czego ty się kuźwa spodziewasz? Kucie ręczne, okej, no, no nawet, nawet, nawet ten Glock powiedzmy. Dobra, mamy pięć jeszcze skrzyneczek, dobra, weźmy sobie tutaj pojemniczek. Druga skrzyneczka, pyk, lecimy normalnie, taką uwaga, rym, cym, cym, cym. And... And U S P, U S P Cyrex, kiedyś nim grałem, w sumie troszeczkę pozdzierany, nawet bardziej niż troszeczkę, no ale zawsze to fioletowy skinek. Ej, dobra, cztery skrzynunie, cztery kluczunie. Otwórzmy sobie to w ten sposób i ostatni kluczyk, proszę bardzo, zobaczymy, cóż tym razem będzie. To za bardzo nie ma znaczenia, w jakiej kolejności się to otwiera, to po prostu jakoś tak się przyjęło, że se po prostu, wiadomo, mieszasz klucze i skrzynki i tak dalej. Dobra, mamy M P siedem Cirrus. E, trzy klucze, trzy skrzynki. Weźmy od, ostatnią klucz, pierwszą, yy, ostatnią skrzynkę, pierwszy klucz dokładnie. I teraz mam troszeczkę fioletowych nam poleciało. No, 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 no. I mamy C Z-kę. No dobra, mamy C Z-kę, polimer. Chyba drugą w sumie dzisiaj. I jeszcze weźmiemy sobie może atak se otworzę i ostatnią skrzyneczkę, proszę bardzo, jeszcze póki mogę zdecydować. Uwaga, uwaga. Przedostatnia skrzyneczka na dziś i będzie Mac siedem, Mac siedem Sonar. Bardzo dobry skin. I ostatnia, ostatnia skrzyneczka na dziś. Uwaga, cóż to będzie, nie wiem sam i w sumie chciałbym bardzo rękawice, ale pewnie Gaben mi ich nie da, więc no sorry, no trudno, no, no chciałem, próbowa- próbowałem swoich najlepszych sił, ale no chociaż ta emeczka mogła polecieć. Dobra, no i mamy polimer, także szału nie ma, dupy nie urywa, ale mamy chociażby Famasa, który raczej nie jest zarąbiście drogi, ale zobaczmy, czy chociaż kosztuje dziesięć złotych, wtedy będę na plusie.
osiem osiemdziesiąt siedem. Dobrze, to czyli dzięki temu mam, rozumiesz, tutaj, e, jak to się mówi, no ten... E, no i jestem na, na plusie po prostu, te wszystkie skiny jakby ogarnąć, to i tak jestem na plusie, więc mnie to pasuje. Ja tu sobie zamykam, rozumiesz, normalnie, czekaj, tu sobie zdejmę se te rękawicki, prawda? Tyle. Dziękuję serdecznie wam za oglądanie, tak jak mówiłem, krótki opening, jak będziecie chcieli więcej openingów, być może, może na jakiejś stronie, jak się uda, jakąś współpracę może ogarnąć albo coś tego typu, to e, piszcie śmiało w komentarzach. Te skiny, jak będziecie bardzo grzeczni, mogę je nawet y, porozdawać, więc tutaj jakiegoś tam trade linka możecie wrzucić w komentarz, napisać coś fajnego, konstruktywnego, jakiegoś ciekawego, a nie kuźwa, hej, pierwszy daj skina, albo a, bo nigdy nic nie miałem, ojeju, jak ja biedny, weź daj tego skina. Nie, no weźcie normalnie, po prostu skomentujcie i, i myślę, że jakieś tutaj osoby e, później tego skina dostaną w, w prezencie, czemu nie, czy może nawet podczas jakiegoś streama czy coś, ale to dopiero za, za parę dni. Także dziękuję serdecznie za oglądanie, miłego dzionka wszystkim, do następnego, trzymajcie się i pa pa!